Cześć! Dzisiaj witam Was w nieco innym anturażu, mianowicie z legowiska mojego psa. Tematem przewodnim <laughs> dzisiejszego filmiku będzie to, czy warto adoptować starego psa. W tle możecie słyszeć zmywarkę, więc z góry przepraszam, ale nic na to nie poradzę. Więc tak, zacznijmy od tego, że zwierzę nie jest rzeczą. I bez względu na to, czy mówimy tutaj o starym psie, o młodym psie, o jakimkolwiek innym zwierzęciu, pamiętajmy, że to nie jest rzecz, że to jest żywe zwierzę, żywy organizm, który ma uczucia, odczuwa ból, odczuwa cierpienia i odczuwa radość, tak samo jak każdy z nas. Specjalnie dałam taki tytuł, bo być może skłoni on do refleksji albo dzięki niemu więcej osób wejdzie na ten film i podejmie dyskusję lub być może dowie się czegoś, czego wcześniej nie wiedziało. No i może zacznijmy <laughs> od początku, czyli ja w swoim życiu psa miałam zawsze. Były to zawsze psy wielorasowe, czyli tak zwane kundelki. Były to psy porzucone, znalezione, adoptowane ze schroniska. Raz jeden mieliśmy psa od szczeniaka, ponieważ mój ojciec wtedy pracował jako geodeta i z jednej z wsi, w których akurat wykonywali pracę, przywiózł malutkiego pieska, którego uratował, jak możecie się domyślić, przed tragiczną śmiercią. Oczywiście wtedy zrobił bardzo dobrze, popieram go, był to mój pierwszy pies i żył 14 lat, więc sporo. Jeśli ja miałabym wybierać w tej chwili, to adoptując psa wzięłabym psa starego ponownie. Tak jak było to w przypadku <laughs> tego tutaj obywatela. Mam nadzieję, że dobrze go widzicie, bo zmieniłam miejsce siedzenia. Leon ma w tej chwili lat 20, co jest właściwie taką umowną liczbą, bo jak wiadomo, doliczyć się konkretnego wieku nie można, ponieważ jest to pies, który został złapany, jak błąkał się po Wrocławiu i przywieziony do wrocławskiego schroniska. W schronisku przesiedział ponad pół roku, więc miał ogromne szczęście, ponieważ on został w okolicach wakacji złapany, wyłapany, a my adoptowaliśmy go w styczniu. W tej chwili Leon jest z nami lat 7, niedługo będzie 7 lat, jak z nami mieszka, czyli w momencie adopcji miał lat 13. My wtedy mieliśmy jeszcze jednego psa, który już nie żyje, umarł, ale na co to powiem za chwilę, jak dojdziemy do chorób. Natomiast do schroniska jeździliśmy bardzo często, ponieważ szukaliśmy właśnie jeszcze jednego psa, który byłby również partnerem dla tego, który został. Żeby nie czuł się samotny, to była akurat suczka.
I my również chcieliśmy suczkę. Wiedzieliśmy, że chcemy suczkę i żeby była starsza. No, <laughs> Leon suczką nie jest, no ale wiadomo, serce nie sługa. I pewnego dnia po prostu zapytaliśmy opiekunkę w schronisku wprost, że chcielibyśmy adoptować starego psa, że nie możemy znaleźć takiego w boksach, ponieważ pamiętajcie, że psy też w boksach nie siedzą cały czas, te, które są bardziej nieśmiałe, takie jak on, chowają się do swoich norek, które mają w budynkach przyległych do boksów, do których boksy są przyległe. No i pani ucieszyła się, powiedziała, że oczywiście, że starych psów jest pod dostatkiem i że proponuje takiego pieska. No i poszliśmy do, to nie było, poszliśmy do klatki i przybiegł piesek w takim kolorze, z długą sierścią, na bardzo krótkich łapkach. No i ucieszyliśmy się, że super, bardzo miły i zależało nam też na tym, żeby nie gryzł się z innymi psami, żeby nie był to pies do resocjalizacji. A wiadomo, po starszych psach już, dorosłych psach już widać, czy są to psy agresywne, jaki mają charakter. To jest też jednym z punktów, do których zaraz przejdę. No i co? I ten piesek był przesłodki, prześliczny. Był rok starszy, czyli wtedy miał 14 lat, ale problemem jest to, że my mieszkamy bardzo wysoko i również dużo podróżujemy, jeździmy autem. I ten piesek miałby problemy z wchodzeniem po schodach. Od razu zapytaliśmy, czy to nie jest problem, ponieważ pies ma krótkie łapki, a my mieszkamy wysoko, to jest stary pies. Więc tak, był to problem i pani rzeczywiście powiedziała, że lepiej odpuścić. Natomiast tu od razu wtrącę, że tydzień później piesek został adoptowany, więc mam nadzieję, że przeżył lub żyje nadal i ma się świetnie. I że przeżył jeszcze drugą młodość, że dane mu było w spokoju spędzić starość. No i podczas rozmowy z panią opiekunką wybiegł z boksu on. <laughs> Co teraz wydaje się śmieszne, ponieważ on rzadko kiedy wybiega, to znaczy raczej widujemy go w takiej pozycji. <laughs> Nawet jeżeli chodzi, czy wita się z kimś, to raczej jest taki wycofany. Rzadko kiedy zdarza mu się taki naprawdę taka wylewność. Musi kogoś bardzo lubić lub być bardzo, mieć dobry dzień, być radosny. No i on wybiegł na tych swoich długich, bardzo długich łapkach. Wzięliśmy go na spacer? Nie. Pojechaliśmy po naszego pieska. Powiedzieliśmy, że przyjedziemy z naszym pieskiem, żeby się od razu zapoznały. No i przyjechaliśmy chyba w ten sam dzień, od razu z naszą suczką. Pani wyprowadziła z boksu Leona i mogliśmy iść na łąkę obok schroniska, żeby pieski się zapoznały.
I to trwało dosłownie sekundę, Leoś od razu okazał się być słodziutkim, grzecznym i bardzo przyjaznym psem, bezkonfliktowym, oczywiście pragnącym miłości i czułości, jak każde zwierzę w schronisku tym bardziej. Nie zastanawialiśmy się w ogóle, a po prostu go adoptowaliśmy. No i taka jest historia Leosia. Okazało się, że był bardzo źle traktowany przez ludzi wcześniej, że ma śrut w łapach, że ma padaczkę, ma bardzo zaniedbane uzębienie, miał bardzo złe wyniki krwi, ale na szczęście nasza pani weterynarz postawiła go na nogi. Wtedy jak go adoptowaliśmy, to rozmawiając z panią ze schroniska, no tak przypuszczaliśmy, że pożyje piesek około roku. No na szczęście żyje już, tak jak mówiłam, lat 7 i ma się świetnie, chociaż niestety w tym roku oślepł. No i co? Przechodząc już do konkretów, jak to jest z tym starym psem? Na pewno pozytywne jest to, że... Okej, musiałam zobaczyć, czy w ogóle się nagrywa. No i co? Aha, na czym ja skończyłam? No i teraz przechodzimy do meritum. Mianowicie, jak to jest z tymi starymi psami i dlaczego my akurat chcieliśmy starego psa? Po pierwsze, po psie, który jest dorosły, ja oczywiście nie mówię, żeby adoptować całkiem stare psy. Jeżeli nie czujecie się na siłach, to dajcie szansę chociaż psu w średnim wieku, niekoniecznie takiemu bardzo staremu. I też pamiętajcie o tych ograniczeniach, między innymi te schody, o których mówiłam. Ale w schronisku wszyscy Wam powiedzą, opiekunowie, czego pies potrzebuje, jaki ma charakter i ewentualnie czy lubi się z innymi zwierzętami, czy godzi się z kotami, z dziećmi. Wszystkiego się dowiecie. Przynajmniej w wrocławskim schronisku osoby, które to prowadzą, które są zaangażowane w jego funkcjonowanie, są bardzo kompetentne, szczere, także bez obaw. Ze starymi psami jest tak, że po prostu pies dorosły, nie będący już szczeniakiem, ma ukształtowany charakter i bez względu na to, co przeżył wcześniej, my już widzimy, jakie on ma traumy, jakie on ma przyzwyczajenia. Widzimy po prostu, jaki jest. Właściwie, no oczywiście może się wydarzyć tak, że coś nas zaskoczy, ale tak jak z własnego doświadczenia widzę, to zawsze się sprawdza. On powinien właściwie być dzisiaj na pierwszym planie, ale nie namówię go na to, bo tutaj stoi statyw, właściwie dwa, bo jeszcze lampa oprócz kamery, a on boi się takich dużych przedmiotów. Więc tak, wiemy, jaki pies ma charakter, nie wiemy, czego możemy się po nim spodziewać mniej więcej, bo oczywiście, tak jak mówię, wszystko nas może zaskoczyć, ale zazwyczaj tak jest, jak widzimy, czyli jeżeli pies jest łagodny, no to już łagodnym pozostaje, chyba że znowu przeżyje jakąś traumę, no to wiadomo, to już musielibyście rozmawiać z kimś kompetentnym, z behawiorystą. Ja mówię Wam tylko o swoich własnych odczuciach. Przede wszystkim jest też pies spokojny. Jak pies nie jest szczeniakiem, nie jest młodym psem, ma już Takie poczucie, że jak dostał ciepły kąt, ma swój dom, no to on nie jest wymagający. On po prostu sobie siedzi, jest grzeczny, wszędzie z nami chodzi. Jak chce spać, no to komunikuje to, wtedy musimy mu dać możliwość pójścia spać, czyli jak jesteśmy na wyjeździe, na przykład pod namiotem, no to on sobie idzie grzecznie spać, a my siedzimy jeszcze, imprezujemy na swoich <laughs> krzesełkach. Musicie też pamiętać o tym, że pies starszy, adoptowany, to jest pies prawdopodobnie z traumą. To jest pies po przejściach. W przypadku Leona okazało się, no tylko tyle wiemy, że ktoś do niego strzelał, on ma śrut zarośnięty w łapach, na szczęście tak zarósł, trzeba było mu robić żadnych operacji w przedniej i w tylnej łapie, więc możecie sobie wyobrazić, jak bardzo on boi się fajerwerków i ogólnie hałasu. Jak go wzięliśmy, to pamiętam, że chyba kilka dni po adopcji przyjechał do nas znajomy, chłop z Mazur, <laughs> którego serdecznie pozdrawiamy. I pamiętam, że był u nas w odwiedziny i jedliśmy coś. Mieliśmy wtedy szklany stolik, taki kawowy, i któremuś z nas chyba coś się obiło o sztućce albo nie pamiętam, coś spadło w każdym razie. No i wyobraźcie sobie, że Leon tak się bał, że uciekł i w ogóle nie mogliśmy go znaleźć. Okazało się, że się schował pod szafkę w łazience i siedział tam i się telepał, tak bardzo się bał. No i w ogóle ma dużo takich traum, właśnie boi się mioteł, boi się dużych przedmiotów długich, które mogłyby mu wyrządzić krzywdę. Pamiętam też, że jak go adoptowaliśmy, to on nie umiał chodzić w ogóle po schodach. Tak jakby, no nie wiem, nie wiedział w ogóle, o co chodzi z tymi schodami. I patrzył na naszą tą suczkę, którą mieliśmy wtedy, i tak jakoś powoli zaczął dreptać i potem wchodząc do góry w kamienicy, co pół piętro się zatrzymywał i chciał, żeby go pogłaskać, czy dobrze zrobił, żeby mu powiedzieć, i tak myśmy go głaskali, mówili, że super, że dzielny jest i w ogóle nie chciał żadnych smakołyków, żadnych nie dostawał, bo nie chciał żadnych, tylko chciał właśnie, żeby go pochwalić i pogłaskać. Pamiętam też, że nie umiał przechodzić przez ulicę i nie umiał chodzić na smyczy. Nie umiał też wskakiwać do samochodu, natomiast wszystkiego się od niej szybko nauczył. Trwało to około tydzień. W tydzień, może dwa, też zaczął reagować na swoje imię, czyli Leon, które zostało mu nadane w schronisku. Myśmy już tego imienia nie zmieniali. Chcieliśmy, ale stwierdziliśmy, że ono po prostu do niego pasuje, a poza tym on nie ma związanych z tym żadnych przykrych wspomnień, więc to imię może zostać.
No i teraz co? Jeśli chodzi o szczepienia i takie podstawowe rzeczy, to odsyłam Was na swojego bloga. Tam macie artykuł o tym, jak podróżować z psem. Znajdziecie jakieś no tam podstawowe informacje na temat szczepień, książeczek, paszportów. O tym już tutaj nie będę mówić. Link będziecie mieć na dole i wyświetli Wam się gdzieś tu. Natomiast mogę Wam jeszcze szybko powiedzieć o chorobach. Czyli tak, adoptujemy starego psa, mam nadzieję, że nie mówię jakoś bardzo chaotycznie. Widzimy, jaki ma charakter, mniej więcej się to pokrywa z tym, co mówią nam w schronisku. Żyjemy sobie z psem, ale musimy liczyć się z tym, że dopadną go wszelkie choroby. Z kundelkami jest tak, że one, teraz nie wiem, bo też musiałby się wypowiedzieć lekarz i zobaczyć na statystyki, ale z mojego doświadczenia wygląda to tak, że one po prostu chorują mniej niż psy rasowe albo w typie, takie już nawet nie będę mówić jakie, w typie w każdym razie rasowym, ale chorują normalnie jak człowiek. I tak, jeden ten nasz pies, o którym wcześniej mówiłam, którego mieliśmy od małego, on umarł na przykład na cukrzycę. Potem mieliśmy psa, którego ktoś wyrzucił pod domem. To też jest ciekawa historia, bo on, to był listopad, to był jakoś początek, zaraz po 2000, tak chyba, albo 2000, nie pamiętam, około 20, ponad 20 lat temu i ktoś go wyrzucił na rogu między naszym domem a domem mojej babci. No i on czekał tam przez 2 tygodnie, nie chciał w ogóle z nikim iść, babcia mu donosiła jedzenie, każdy się nim opiekował, ale nie chciał się ruszyć, bo myślał, że po niego wrócą. On miał wtedy połamane żebra, żebra mu się źle zrosły. No i w końcu poszedł z babcią, został, to było jej oczko w głowie, ale babcia umarła, później on mieszkał z nami i niestety zagryzł go pies. W międzyczasie adoptowaliśmy suczkę ze schroniska, no i one żyły we dwójkę, więc jak tamten pies umarł, to ona trochę tak nie bardzo jej się zrobiło z głową, tęskniła za nim, bo właściwie żyła z nim przez całe życie. No i dlatego też postanowiliśmy adoptować jego, ale one też nie żyły razem długo, ponieważ tamta suczka z kolei zachorowała na nerki. I tutaj jest istotna rzecz, żeby pilnować zębów psich. I tu bez względu na to, czy mówimy o psach rasowych, czy o kundelkach, należy po prostu dbać o uzębienie psa, tak samo jak uzębienie nasze. Z nią był taki problem, że ona trochę gryzła, była nerwowa i nie bardzo dała się do tego weterynarza zawieźć. Miała dobre wyniki krwi, ale ona od małego gryzła patyki, przynosiła całe drzewa, kamienie, kąpała się w Odrze i ogólnie była taka trochę nadpobudliwa. I po prostu rozwaliła sobie te zęby, one jej tam się zniszczyły i bakterie z zębów poszły na nerki, no i nerki niestety przestały pracować. Jeszcze ją ratowaliśmy, była pod kroplówkami, ale niestety nie udało się już jej uratować. No i został on. No i on z tym swoim śrutem Z gruczołami, to jest nasz drugi pies, który ma chore gruczoły, czyli zatykają mu się gruczoły te, które są przy odbycie, to już też opowiem Wam o szczegółach weterynarz, czyli takie lajtowe, no szczepienia, właściwie nic mu nie dolegało. No i ta padaczka, którą ma, bo prawdopodobnie ma tam przestawiony kręgosłup. On miał zdjęcie, no doszliśmy do tego, że być może wynika to właśnie z tego, że miał wypadek albo był po prostu bity. No i jak się zdenerwuje, jak usiądzie na zimnym, albo jak ktoś mocno go tak, wiecie, poczochra, bo on też przychodzi, żeby go głaskać, a ktoś, kto go nie zna, no to jak widzi psa, który tak napiera mocno, to tak mocno go czochra, ale jego nie można dotykać w okolicy ogona, kręgosłup w okolicy ogona, bo tam właśnie ma to porażenie. I potem ma atak padaczki. Może opowiem Wam też, jak wygląda akurat ten atak padaczki, ponieważ on nie jest jakiś, tak z tego co rozmawialiśmy z panią weterynarz, silny, bo on trwa maksymalnie 10 minut, nie trzeba go przerywać żadnymi czopkami. Natomiast on wtedy ślepnie i podcina mu nogi i on nie wie, gdzie jest. Teraz nauczył się, znaczy teraz, tak szybko właściwie nauczył się, że jak ma ten atak, to przychodzi do nas, żeby mu złapać głowę, żeby go ogólnie tak złapać, żeby on wiedział, że jest ktoś przy nim. No i ma ten atak. No nie można na to patrzeć, powiem szczerze, że wygląda to dość drastycznie. No, <clears throat> my jesteśmy akurat już do tego przyzwyczajeni, tak jak i on, ale no naprawdę powiem Wam, że no nie jest to widok fajny. No i co? Czyli właściwie pies zdrowy, <laughs> można powiedzieć, ale no od jakiegoś czasu, to trwało już chyba z 5 lat, on zaczął mieć zaćmę. No i w tym roku już oślepł całkowicie. Już jesteśmy po konsultacji z okulistą psim. I sprawa wygląda tak, że na prawe oko widzi jeszcze minimalnie, ale tak jakby przez mleczną szybę, a na lewe nie widzi już nic. I to było dla nas szokujące, ponieważ on, mimo tego, że jakby nie węszył i nie biegał za piłką, on był zawsze bardzo zainteresowany, bez względu na to, gdzie byliśmy, on zawsze patrzył przez okno i był taki ciekawy świata. No i było to dla nas jakby takim ciosem, nie wiedzieliśmy, co z tym zrobić. No jest możliwość operacji, ale co sugerowała pani okulista, ale powiem Wam szczerze, że tak. Oprócz tego, że operacja kosztuje 7 tysięcy na oba oczy, bo to jest z wymianą soczewki, to jest 20% odrzutów, a poza tym, przypominam, on ma 20 lat. Narkoza do tego zabiegu jest normalnie z anestezjologiem. To nie jest tylko głupi jaś, tylko wziewna narkoza. Więc nawet jeżeli się już obudzi, Czy nie będzie powikłań po operacji. To jest możliwe, że po pół roku siądą mu nerki, wątroba lub wszystko naraz i tak pies umrze. Więc konsultowaliśmy się z wieloma osobami, również z właścicielami starych psów i wszyscy łącznie z weterynarzem doszliśmy do wniosku, że to nie ma sensu. Pies świetnie radzi sobie, ponieważ ma wąsy, ma węch, ma słuch i radzi sobie naprawdę nieraz lepiej od nas. Więc myślę, że nie będziemy po prostu wykonywać tej operacji. Chcieliśmy zrobić zrzutkę, ponieważ jest to kwota bardzo duża. Chcieliśmy prosić o pomoc jakąś fundację, ale myślę, że są psy, które wymagają cięższego leczenia i są w gorszym stanie niż Leon, więc po prostu jego zostawimy w spokoju, niech sobie żyje i niech mu będzie dobrze tak, jak jest. No dobra, i co? Co jeszcze powiem o chorobach, co? Kuku. No, stary pies. Musicie pamiętać, że nie możecie wymagać od niego zbyt wiele. Starszy pies chce tylko spacer. Teraz już widzę od 2 lat, że te spacery są coraz krótsze, aczkolwiek jak ma siłę i jest ładna pogoda, to on spaceruje 3 razy dziennie po godzinie i jest niestrudzony. Lubi z nami też chodzić na wały, siedzieć tam na trawie przy rzece. Ale musicie pamiętać, że jeśli szukacie kompana do jakiegoś biegania albo uprawiania innego sportu, to stary pies nie jest dobrym pomysłem, tym bardziej duży albo ten z krótkimi łapami, który po prostu może sobie zrobić krzywdę, wy możecie zrobić mu krzywdę. No i tyle, no. On ma chipa, ale to o tym też pisałam w poście na blogu, ma swój adres na obróżce, obróżki mu nie ściągamy, ma też obróżkę przeciwpchelną, którą nosi cały rok, no i aktualne szczepienia, jest u weterynarza często. W tej chwili jest po zapaleniu trzeciej powieki, więc musimy jechać znowu na kontrolę, no i tak życie nam płynie. Więc reasumując, pamiętajcie, że ratując takiego starego psa dajecie mu drugą młodość, dajecie mu szansę na to, by godnie i wesoło, i ciepło, i miło spędził swoją starość. Możecie zrekompensować wszystkie jego cierpienia, które przeżył dotychczas. Więc jeżeli macie możliwość, czujecie się na siłach, no to po prostu adoptujcie takiego psa. Pamiętajcie jednak, że zwierzę nie jest rzeczą, o czym mówiłam na początku. Nie róbcie prezentów w postaci zwierząt nikomu nigdy, ponieważ przysporzycie mu tylko stresu i cierpienia kolejnego, którego on nie chce. Ja ogólnie namawiam do adopcji psów i jestem za tym, żeby psom pomagać. Kotom oczywiście też, ale akurat w tym filmie mówimy o psach. Więc Pamiętajcie, że jeżeli macie możliwość, zastanówcie się, czy chcecie kupić psa, czy chcecie po prostu uratować jednego z tych, których los nie rozpieszczał dotychczas. Jeżeli macie jakieś pytania, no to zapraszam Was jak zwykle do dyskusji, do zadawania ich poniżej w komentarzach. I przypominam o poście na moim blogu, do którego link znowu wstawię Wam tutaj i będziecie go mieć na dole, o tym, jak podróżować z psem. Myślę, że to wszystko. Jeśli o czymś zapomniałam, to zaraz to dogram, natomiast w tej chwili wydaje mi się, że powiedziałam wszystko. Mam nadzieję, że Leon był widoczny w tym filmie <laughs> bardziej niż ja, bo to on był głównym bohaterem dzisiejszego filmiku. No, dziękuję Wam w takim razie bardzo. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym filmie. Na dzisiaj to wszystko. Cześć!